W życiu nie robiłam nic bardziej wymagającego, trudnego jak macierzyństwo.
Dla mnie najtrudniejsze w macierzyństwie jest to, że ono nie ma w sobie przerwy.
Dla mnie macierzyństwo jest taką najbardziej ambiwalentną rzeczą, jaką w życiu doświadczyłam. Z jednej strony najpiękniejszą, której nie chciałabym nie doświadczyć i coś, o czym no, gdzieś tam długo marzyliśmy, walczyliśmy o to i na co czekaliśmy, a z drugiej strony po prostu najcięższą.
Ono trwa non-stop. Jak już urodzi się dziecko, to nie znika. To jest dla mnie najtrudniejsze, że ja widzę, że wystarczy mi chwila odpoczynku i ja już się całkowicie zmieniam, restartuję, ładuję i tak dalej. I właśnie widzę, jak cenne są te chwile oderwania, odpoczynku, bo po prostu bycie w tym ciągłym, niekończącym się, to jest dla mnie najtrudniejsze.
Zapraszamy na podcast My Mamy.
Sponsorem odcinka podcastu My Mamy jest firma Biomama. Naturalne i zdrowe produkty dla całej rodziny.